Witam Państwa, dzień dobry, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Podczas kręcenia filmu miałem wizję, że Rosja ma więcej rakiet i głowic atomowych niż deklaruje, a deklaruje, że ma pięć tysięcy rakiet atomowych. Więc zredagowałem film i to jest inna wersja i teraz słuchaj i oglądaj. Nie mają pięć tysięcy głowic atomowych. Ja myślę, że mają około ośmiu do dziewięciu tysięcy głowic atomowych, także starczy, starczy na cały świat. A jeśli użyją broni atomowej na Europę, to, no, to Ameryka w ramach Ameryka w ramach retorsji odpowiedzi też ich zbombarduje, także Rosja jest skończona. Generalnie Rosja się rozpadnie. Także to już, to już jest ich koniec generalnie Rosji. Być może to będzie za dziesięć lat, za pięć. Jeszcze mamy czas na przykład. Ta, ta, ta anihilacja całkowita jeszcze. Jeszcze mamy trochę czasu, no pięć lat. dziesięć lat, może dwadzieścia. Yy. Do zobaczenia, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Dziękuję bardzo.